Dziękuję.
Dziękuję panu ministrowi. Kolejne pytanie również do ministra zdrowia złożyły panie posłanki Ewa Drozd, Agnieszka Hanajczyk i Monika Wielichowska z klubu Platforma Obywatelska w sprawie ogólnie wykazu dziedzin pielęgniarstwa i w ochronie, w ochronie zdrowia. I pytanie zadaje pani poseł Ewa Drozd. Tak, proszę.
Dziękuję, panie marszałku, panie ministrze. W obecnie funkcjonującym rozporządzeniu ministra zdrowia z dnia dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące trzeciego roku w sprawie wykazu dziedzin pielęgniarstwa oraz dziedzin mających zastosowanie w ochronie zdrowia, w których może być prowadzona specjalizacja i kursy kwalifikacyjne oraz ramowych programów specjalizacji dla pielęgniarek i położnych, w paragrafie pierwszym punkt pierwszy przewiduje się prowadzenie kształcenia pielęgniarek na poziomie specjalizacji w dziedzinie pielęgniarstwa opieki paliatywnej. Takiej możliwości nie przewiduje nowy projekt rozporządzenia ministra zdrowia z lipca dwa tysiące dwunastego roku, mimo że model ten funkcjonuje w polskim systemie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i mimo że o uwzględnienie tej specjalizacji w projektowanym rozporządzeniu apelowało wielu specjalistów, konsultantów krajowych, zespołu konsultantów czy też innych instytucji, które zajmują się tą dziedziną. Obecnie tytuł w tej dziedzinie pielęgniarstwa posiadają trzysta czterdzieści dwie pielęgniarki i jest to ilość niewystarczająca, nie zabezpieczająca aktualnie, aktualnych potrzeb. Należy zwrócić również uwagę na to, że ze względu na coraz większą liczbę zachorowań, coraz większa liczba tych pacjentów wymagać będzie całościowej, specjalistycznej opieki paliatywnej sprawowanej przez wysoko wykwalifikowany personel posiadający umiejętności integracji wiedzy z różnych dziedzin medycyny i pielęgniarstwa z zagadnieniami fizjologicznymi, psychospołecznymi, etycznymi oraz duchowymi. Opieka taka realizowana przez wysoko wykwalifikowany personel w hospicjach, w zakładach opieki paliatywnej czy też w domach gwarantuje właściwe świadczenie pacjentom z postępującymi schorzeniami, nie poddającymi się leczeniu przyczynowemu. Stąd nasze pytanie. Czym kierował się pan minister, nie umieszczając w paragrafie pierwszym punkt pierwszy możliwości kształcenia pielęgniarek na poziomie specjalizacji w dziedzinie pielęgniarstwa opieki paliatywnej? Dziękuję.
Dziękuję i o odpowiedź poprosimy znów pana ministra Sławomira Neumanna. I jak widzę, panie ministrze, nie będzie, to jest ostatnia pana wypowiedź dzisiaj. Proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, <clears throat> Szanowna Pani Poseł, Intencją <clears throat> projektowanych zmian było zmniejszenie liczby dziedzin pielęgniarstwa, łącząc zbliżone tematycznie dziedziny pielęgniarstwa, co przygotuje pielęgniarkę lub położną do wykonywania świadczeń zdrowotnych dla szerszej grupy pacjentów, dając większą możliwość zmiany obszaru zatrudnienia z zachowaniem przydatności zdobytego z tytułu specjalisty w innej dziedzinie, w danej dziedzinie. Projektowane rozporządzenie gwarantuje <clears throat> elastyczność i uniwersalność wykonywania specjalizacyjnego kształcenia podyplomowego w ochronie zdrowia. Ponadto nie ma również potrzeby odrębnego utrzymywania zbliżonych tematycznie specjalizacji. Mając na uwadze szkolenie, że szkolenie specjalizacyjne dla pielęgniarek i położnych dofinansowane są <clears throat> z budżetu państwa, minister zdrowia jest zobowiązany racjonalnie gospodarować środkami publicznymi i zapewnić odpowiednie wykorzystanie specjalistów w danej dziedzinie pielęgniarstwa oraz w dziedzinach mających zastosowanie w ochronie zdrowia, a tym samym dostępność pacjentów do świadczeń udzielanych w ramach poszczególnych specjalizacji <clears throat> pielęgniarskich. Chciałbym zaznaczyć, że pielęgniarki, pielęgniarki <clears throat> w dalszym ciągu będą miały możliwość podnoszenia swoich kwalifikacji w zakresie opieki paliatywnej, gdyż te treści zostaną, zostaną włączone podczas opracowywania nowych programów kształcenia do modułów szkoleń w dziedzinie pielęgniarstwa onkologicznego oraz w dziedzinie pielęgniarstwa opieki długoterminowej. Projektowane rozporządzenie daje pielęgniarkom możliwość kształcenia się na poziomie kursu kwalifikacyjnego w dziedzinie pielęgniarstwa opieki paliatywnej. Ponadto w zakresie opieki paliatywnej pielęgniarki mogą uzupełniać swoją wiedzę również na poziomie kursu specjalistycznego <clears throat> pod tytułem Podstawy opieki paliatywnej, pediatryczna domowa opieka paliatywna. Należy również wskazać, iż kurs, kurs specjalistyczny dla pielęgniarek sprawujących opiekę paliatywną nad dziećmi został opracowany głównie na wniosek zainteresowanych pielęgniarek. Przedmiotowy kurs przygotowuje pielęgniarkę do sprawowania holistycznej opieki nad dzieckiem objętym domową opieką paliatywną. Kursy specjalistyczne w zakresie opieki paliatywnej są również wpisane do wymagań kwalifikacyjnych pielęgniarek wynikających z rozporządzenia ministra zdrowia z dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące jedenastego roku zmieniającego rozporządzenie w sprawie świadczeń gwarantowanych z zakresu opieki paliatywnej i hospicyjnej. W związku z czym nie każda pielęgniarka udzielająca świadczeń zdrowotnych w ramach opieki paliatywnej musi posiadać tytuł specjalisty w tym zakresie. Pielęgniarka czy położna z tytułem specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa lub w dziedzinie mającej zastosowanie w ochronie zdrowia oprócz przygotowania do wykonywania określonych świadczeń zdrowotnych wynikających <clears throat> z dziedziny specjalizacji pełni rolę lidera, konsultanta i doradcy w zespole pielęgniarek. Jednakże w najbliższym czasie będą rozpatrywane uwagi zgłoszone przez środowisko zawodowe pielęgniarek, w tym postulaty i opinie dotyczące zachowania jako odrębnej dziedziny, dziedziny szkolenia specjalizacyjnego w dziedzinie opieki paliatywnej dla pielęgniarek.
Po przeprowadzeniu tych analiz i zgłoszonych uwag oraz po przeprowadzeniu ewentualnej konferencji uzgodnieniowej z podmiotami zewnętrznymi zostanie na końcu decyzja podjęta w sprawie ostatecznego brzmienia tej, tego rozporządzenia. I jak ważny jest dla, dla ministra zdrowia ten obszar, warto przypomnieć, że w dwudziestego grudnia ubiegłego roku powołano konsultanta krajowego w dziedzinie pielęgniarstwa opieki paliatywnej. Także ministerstwo rozumie i dostrzega wagę tego problemu. Co do ilości <clears throat> pielęgniarek, specjalistów w dziedzinie pielęgniarstwa opieki paliatywnej, to dzisiaj łącznie według naszych danych na dwudziestego trzeciego listopada mamy trzysta sześćdziesiąt dziewięć pielęgniarek specjalistów. Natomiast <clears throat> liczba absolwentów kursu kwalifikacyjnego w dziedzinie pielęgniarstwa opieki paliatywnej jest to dwa tysiące osiemset czterdzieści dziewięć pielęgniarek. Liczba absolwentów kursu specjalistycznego w zakresie podstaw opieki paliatywnej to jest trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt osiem. Nie brakuje pielęgniarek, ale mamy świadomość tego, że chcemy tę część specjalizacji utrzymywać i będziemy o tym jeszcze dyskutowali. Nie jest to ostateczna, ostateczny treść, ostateczna treść tego rozporządzenia, ale jak powiedziałem, chcielibyśmy ograniczać ilość tych modułów specjalizacyjnych, łącząc je w większe moduły, bo one dają potem lepsze wykorzystanie tej wiedzy nabytej w czasie specjalizacji przez pielęgniarki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dodatkowe pytanie wygłosi pani poseł Agnieszka Hanajczyk.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, tak naprawdę bardzo usatysfakcjonowała mnie Pana wypowiedź w zakresie, że nie jest to temat zamknięty, że będziecie Państwo monitorować usługi z zakresu opieki paliatywnej. Ja jeszcze raz powtórzę tutaj za koleżanką, bo to jest bardzo istotne. Ja na co dzień utrzymuję kontakt z hospicjami i jednak się będę, Panie Ministrze, upierała, że jednak ta specjalizacja pielęgniarki z zakresu opieki paliatywnej, ona ma inny charakter i, i dlatego nawet jeżeli przyglądam się proponowanemu projektowi rozporządzenia, nie widzę żadnej specjalizacji, która wypełniłaby lukę pielęgniarki specjalisty z zakresu opieki paliatywnej, chociażby z powodu takiego, że nie jest to stricte zakres medyczny, który jest bardzo oczywiście ważny i bardzo istotny, ale to, na co tutaj koleżanka wcześniej zwróciła uwagę, że bardzo istotne są zagadnienia filozoficzne, psychospołeczne, etyczne, duchowe i wiemy, że ta osoba tak naprawdę jest wsparciem nie tylko dla osoby chorej, ale również dla rodziny. Niemniej dziękuję za informację, że nie jest to temat zamknięty, panie ministrze.
Dziękuję. To właściwie to nie było pytanie, ale chciałby pan odpowiedzieć? Nie, nie. Dziękuję bardzo.